Tutaj.
Królowie, królowie chyba, nie?
No tak.
Tak, tak, to historyczne.
No, to Dobrawa.
Widzisz, no.
To, kurde, ktoś łodzią płynie wikingów chyba.
Aha. Przepięknie.
No.
Przepięknie.
Tu Mieszko chyba, bo patrz, jeszcze orzeł jest bez korony.
Aha, bez korony orzeł.
No. Tak. O.
Milczarek.
No.
Pisze Milczarek, a tu Wojciech Skrzędowski Grzegorz.
Tak. No to autorzy tych, tych.
Skrzędowski, być może, wiesz?
Tak, autorzy tych, tych.
Mhm. Tu e, Milczarek, Milczarek.
No to też, no.
No. Ale pięknie, nie?
Sowa.
Mhm.
Tutaj święty jakiś z krzyżem.
Tak.
A tutaj grzyby rosną, zobacz.
O, o. Piękny, piękny wpis, wpis jedenasty, drugi, czterdziesty pierwszy Sulejów.
No tam jaki misiu, zobacz, jaki misiu.
O S P Sulejów.
Fajny.
O, a tu ile twarzy.
Aha. Aha. Szlak romański.
Tak, mają.
A to jest taka, a co to jest to? Ten obraz.
Proszę.
To jest kapliczka?
Tak, tak. No to jest ta kapliczka, nie?
Trzeba zobaczyć. Zobacz, jaki jest obraz piękny.
Tak samo i tam jest kapliczka.
A, tu jest kapliczka.
A tam jest po drugiej stronie jeszcze druga kapliczka, piękna.
Tam to chyba brama wjazdowa może.
Tam jest brama.
Może to...
A tu zobacz, jak
Gdzie ta
O, patrz.
długo.
brama, mówisz, wjazdowa? Chyba tam jest
Tam,
Tam jest
wjazdowa.
tam.
brama. Była brama wjazdowa tam.
Aha.
Tutaj Matka Boska Częstochowska.
No.
Jezu, ufam Tobie. Faustyny Kowalskiej portret.
Ty wiesz co, u nas to już się tego nie spotyka, nie?
No. Idę jeszcze tego misia, patrz jaki miś fajny.
Ale wiesz co, tutaj trzeba tak stanąć, bo tak to...
Odbija się w szkle, tak, tak.
No.
To jest miś na miarę naszych możliwości. Pełną beczkę miodu ma.
Jakoś Ada weszła tu chyba, bo krata nie spuszczona.
No nie. Chyba można przejść.
Mamy nadzieję. Jakaś strzałka jest.
Tak.
Ale fajna ta brama.
No.
No.
I co? Jest jakieś przejście?
Jest, no przecież wiesz.
Jest. Król Władysław Jagiełło, proszę, w murach opactwa cystersów w Sulejowie.
Do restauracji. Tak.
Podczas przemarszu rycerstwa polskiego na pola Grunwaldu przeciwko zakonowi krzyżackiemu. W sześćsetną rocznicę zwycięskiej bitwy.
Tak. Tak. Tak.
No proszę.
Pięknie.
Jezus, jaka to przyjemność, wiesz co, ja to zobaczyłam naprawdę.
No.
Te drzewa tutaj naprawdę. A jaki żyrandol
No nie, myśmy tu byli, tu na skrzynkach obiad jedliśmy. Przepiękna restauracja tutaj, wiesz? No, nie, jest pięknie.
No. Patrz, w szachy można pograć, jakie fajne, fajne szachy są. <laughs>
No. Tak, se zapalać wszystko.
Będziemy tu blisko.
Tak.
No urokliwie, naprawdę. Tak, zobaczcie.
O, króliki, patrz, jakie króliki ładne.
O, jakie małe, fajne zwierząteczko, jakie trusie.
<laughs>
A jak ładnie ty karmisz, ojej.
O, to dla dzieci.
No.
Atrakcja.
No. Plac zabaw.
Tak, sobie fajnie.
Tu grilla robią, no.
Proszę, tak. Przyjemnie.
Czy tam pieczenie kiełbasek, nie?
Mhm.
Na razie, do widzenia.
Do widzenia.
Witamy.
O, nasza pani jest, patrzcie.
Aha.
Starsza.
Najcenniejszą budowlą z całego kompleksu jest niewątpliwie nasza świątynia, proszę Państwa. Budowa tej naszej świątyni trwała ponad pięćdziesiąt lat. Bo jak zanim oni zwieźli ten piaskowiec, tak zwany szydłowiecki, prawdopodobnie przywożono Pilicą, po Pilicą płynęły statki, tratwy, to wszystko przywożono, to budowa trwała ponad pięćdziesiąt lat. Ten blok, i zaraz podejdziemy bliżej, to piaskowiec szydłowiecki, okienka romańskie, już tam odbyło się piaskowanie. Podejdziemy bliżej, proszę Państwa.
Widzicie, jak fajnie się tu załapać kilka dni i na powieści.
Fajna ta pani, nie? A zobacz, o kulik chodzi.
Tak, tak.
Ja, to biedna.
Mhm.
Taka, wiesz, starość jest jednak jaka jest, nie?
Aha.
A gdzie?